Siemano, ja jestem Jaszq, a to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w, czy tam Let's Play Skyrim. Witam Was bardzo serdecznie, kontynuujemy rozgrywkę, jesteśmy w pierwszym dungeonie, zwiedzamy podziemia, siejemy tutaj ból i zniszczenie oraz mistyczną dawkę pożogi. Tutaj zaraz zrobimy. Weźmy, przygotujmy sobie płomienie. Ho! Idziemy, szkielety. Oczywiście możemy zostać nekromantą, a możemy zostać magiem ognia. Do magów ognia mam sentyment jeszcze z Gothica, a do nekromantów też.
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa.
Dobra, o, i tutaj mogę przywołać chowańca. Dobra, i dajmy może płomienie. I jakąś broń, toporek może. Mam nadzieję, że tutaj mnie nie zawalicie na hita. No, i że tak powiem od tyłu cię dziabnę. O, awans będzie, będzie awans. I co można zrobić z pierwszym tak zdobytym epicko punktem doświadczenia, z punktem umiejętności? Oczywiście wydać go można tylko na losowo wybrane zniszczenie. I od razu przekujemy słowa w czyn. Och, widzisz, Ralof, jak pięknie w tym samym czasie żeśmy zadali mu krytyka. I sztylecik dla nas, jako nagroda wieńcząca ten pojedynek. Oho. Zabiliście chowańca? To teraz ja zabiję was. No, zobaczymy, kto pierwszy dednie.
Powiem wam, że finishery z czarów, które posiadają ciągły atak, czyli że my tutaj takim smogiem walimy, nie są fajne. Nie, mi się to nie podoba.
Idziemy przodem. Sprawdzimy, czy droga jest wolna. Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Zobaczmy, ile wytrzymasz z podpaleniem.
Jesteśmy po tej samej stronie! Co robi?
Czemu nie mogę czekać?
Mało brakowało. Ten smok się nie poddaje, co?
<laughs> Co tu się stało?
Lepiej się nie zatrzymywać. Reszta z nich będzie musiała znaleźć
Chodźmy na górę, Ralof.
Co robi?
Podpalam cię. Nie gniewaj się na mnie, przyjacielu.
Hej, ostrożnie! Jesteśmy po tej samej stronie!
Bardzo się cieszę. Bardzo jest mi miło, a tak w zasadzie to tobie powinno być miło, że jesteś ze mną po tej samej stronie. Przywołajmy sobie chowańca na tę okoliczność wyjątkową. I może płomienie. Och, bardzo niedobrze. Nie podoba mi się ta sytuacja. Giń, giń pająku. Tak cię uczyłem.
Nie cierpię ich.
Ja też ich nie cierpię, Ralof. Ale cóż tu można zrobić? Chodź, nie idź tam jeszcze, ja muszę splądrować tutaj wszystko. Dobra. Jeszcze tylko ciała truposzków na górze. I czekamy tylko na Dragonborna jeszcze. Dodatek wychodzi w marcu. Nie wiem, skąd ja wezmę na fundusze, żeby go kupić, ale go kupię. Także optowałbym za tym, żeby jednak... Jeszcze raz. Optowałbym za tym, żeby tutaj jakieś questy z podstawowego dodatku. No, to logiczne, to podstawowy dodatek, no. Jaszqu formułuje zdania, no.
Wolałbym uniknąć
Oczywiście chodzi mi o
Spróbujmy się przekraść.
Dawnguarda.
Powoli.
Musieli zrobić dwa dodatki na tą samą literę i się myli człowiekowi.
Że przejdziemy tutaj sobie jakiś wątek główny z Dawnguarda i że będzie to jeszcze tak w miarę sensownie. Nie wiem, czy wątek ten jest podzielony w zależności od tego, czy jesteśmy wilkołakiem, czy wampirem. I bardzo dobrze, że tego nie wiem, bo ja lubię grać w napięciu. Nie wiem, co się zaraz stanie. Znaczy, teraz akurat to wiem, bo jest to misja początkowa, ale nie będziemy raczej grali w misje, które przechodziłem 1000 razy.
Nie teraz.
Przepraszam bardzo. O, jakiś taki Bóg mały. Po raz kolejny udowodniłem, że Bóg istnieje.
Skradanie się jest przeceniane, tak?
Nie. O, bardzo dobrze, nawet Ralof mi nie musiałeś pomagać, sam sobie poradziłem. I teraz już tylko możemy wcisnąć sobie spokojnie klawisz sprintu i sprintować do końca jeszcze. Czekaj. Jeszcze na pożegnanie, żeby nie było smutno nikomu. Walnę płomieniami w ciebie.
Jesteśmy po tej samej stronie. Co robisz? Co? To chyba wyjście. Wiedziałem, że nam się uda.
Ja też wiedziałem, Ralof. Jeszcze czekam tylko, aż będziemy mogli sobie wziąć Lidię jako naszą towarzyszkę, aż zostaniemy Tanem Białej Grani. Będziemy mogli swój stalowy topór Tana, bo prawdopodobnie taki dostaniemy, z tego co pamiętam, przybić sobie w naszym mieszkanku do ściany na honorowym miejscu.
Czekaj!
No, no, no.
To on. Tym razem chyba odszedł na dobre.
Tak to on. Nie, on nie odszedł, on po prostu poleciał w innym kierunku.
Ale wkrótce będzie tu pełno cesarskich.
Ralof, ja cię bardzo przepraszam, ale nie mogę cię już słuchać.
Siostra Gerdur prowadzi tartak. Nie udało mi się dzisiaj.
Jak może wyglądać rozgrywka na początkowy... Jak może wyglądać rozgrywka tutaj w początkowej fazie? To pewnie się już domyślicie, ponieważ ja zawsze staram się tutaj ten obóz rozpracowywać na samym początku. Oho, jakiś laczek. Dobra, jednego mamy z głowy. Zabijmy łucznika, bo łucznicy są przewaleni. O!
Aha. I to tyle, jeżeli chodzi o zabijanie bandytów w tym odcinku. Natomiast mamy jeszcze dużo rzeczy, które można zrobić i zaraz je zrobimy. Mapa skarbu. Coś, co jest nam bardzo potrzebne. Gdzie jest trzeci? Szukamy trupa. Weźmy sobie widok z trzeciej osoby. O, jest ciało. 3 złota, ale zawsze coś. Mały spoiler. Tutaj jest książeczka dodająca nam 1 punkt umiejętności do broni jednoręcznej. I teraz już tylko można... O, nie kucamy na razie. Swobodnie iść do kamieni przeznaczenia. Czerwony, czerwony. Górski kwiatek. Mora, Mara Tapinella. Są te nazwy niektórych roślin i zwierząt, że czytałem je milion razy i do tej pory nie wiem, jak się to wymawia. Te takie glizdy wielkie z odnóżami to są haurusy, chorusy, hałarsy. Nie pamiętam. Ale weźmy sobie Magic. Bardzo dziękujemy za kamień przeznaczenia. O, kopalnia żarzących iskier, tak? Nie, żarzący okruch. Okruch. No, no, chyba żeśmy poszli nie w tym kierunku, co trzeba. Ale weźmy sobie oset. Dobrze, że nie ocet. Żarzący okruch. Aha.
A to ci niespodzianka.
No, masz rację, masz rację. Weźmy sobie tą niespodziankę twoją. I chodźmy. Chodźmy na przygodę. Mamy 10 minut jeszcze, jesteśmy w połowie. Także, jak mówiłem, że to koniec, jeżeli chodzi o zabijanie bandytów w dzisiejszym odcinku, to żartowałem. Żartowałem. Drugi zastępujemy piątym i lecimy. O, linka. Mara? Nie, muchomor, muchomor. Czyli grzyb.
Martwisz się, że ktoś może się tu przyplątać?
Nie martw się. Co cię nie zabije, to ci nogę urwie.
Aha. Coś widzę, kiepsko chciałeś umrzeć, ale silnik fizyki cię postawił. Położył na nogi, na plecy. Niekontrolowany bóg, niekontrolowana przerwa techniczna. Po prostu Skyrim ma taką przypadłość. O, wydobądźmy sobie rudę żelaza. Ma taką przypadłość u mnie na komputerze, że czasem potrafi się ni z gruszki, ni z pietruszki zminimalizować i właśnie taki desperacki czyn postanowił popełnić w tym momencie, ale jesteśmy już z powrotem. Wszystko gra. Garnek jest pusty. I idziemy, idziemy, idziemy prosto przed siebie. Ale mam ochotę na różne wątki. Zrobiłbym... Złodziei bym zrobił gildię.
Dlaczego most jest opuszczony?
No, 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 chodźcie tu.
Tutaj!
Haha, bardzo dobrze. Widzisz? Nie należy zaczynać z Jaszkiem. Stalowy toporek, a weźmy sobie. Czasem broń jednoręczna może się przydać. Żelaznego nie chcemy, za to wytrychem nie pogardzimy. Tam była siekierka drwalka. Drwala. Drwalek to mały drwal. Jest tu kto? Dzień dobry.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
No ja wiem, ja wiem, ale cóż poradzić, kiedy człowiek potrzebuje wykonać questa. Ale epicko tutaj się nam cienie komponują, nie? Cóż za ekspresja tutaj bije z tego dungeonu. No ale nic, szukamy, bo pamiętam, że gdzieś tu była żyła rudy żelaza. Nie mogli bardziej skomplikowanej i językołamaczącej nazwy wymyślić, tylko żyła rudy żelaza. Kop, kop, Shirella, kop. Może o, weźmy sobie trzecią osobę. <clears throat> Coś zachrypłem.
Kapusta. Proszę o jakąś miksturę. Nie, proszę o odczynnik. O pszenicę. Widzicie? A rzadko się tutaj generuje pszenica. Nie wiedziałem, że tam jest. To jest losowe. Proszę bardzo, to nam jest potrzebne. To nam jest potrzebne. <clears throat> Super, super, super. Super itemki nam się tu trafiły. I wilczy korzeń jeszcze na dodatek. Jasnowidzenie. Mieszek. O, i sól. Sól też jest bardzo potrzebna w alchemii. No wiaderko to może nie aż tak, ale... O, i mieszek. Też bardzo dziękuję. No, rzecz jasna, przecież wrogowie są w pobliżu. Ach, dajmy sobie jednak to TPP. FPP. No już pokazałem właśnie. Jakbyś nie dowierzał, to... Zobacz se na YouTubie, człowieku. Jaszq06 kanał. Polecam. I wiecie, co kocham w magu? Że jak gra się dwuręcznym mieczem albo warriorem, znaczy wojownikiem z jednoręcznymi tarczą, to zawsze wszystko jest takie samo. A jak gramy magiem, to wystarczy przełączyć sobie z czaru zniszczenia płomieni na czar zniszczenia iskrami. Już ta sama gra staje się inna. Ho! Nie, to nie było miłe. A to będzie? Aha. Chciałem się popisać. Co tu zrobimy? Zapiszmy grę, jak nie wiemy co zrobić, zapiszmy. I weźmy sobie zakoszony przed chwilą martwemu bandycie nie żelazny, lecz stalowy topór wojenny. O. Ach, już liczyłem na jakiś killcam fajny. No i miałem rację. Jak zwykle zresztą. Żelazna strzała, żelazny sztylet. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wygrając w Skyrima będziecie mieli równie dużo szczęścia na mistrzu co ja.
Muchomorek. Może zjemy sobie muchomorka przy stole alchemicznym. O, i kowalstwo od razu. Dobra, zobaczmy, co tu można zrobić. Nie, na razie nie. Na razie damy sobie spokój. Pójdziemy na górę. Ach, nagrałbym trzeci odcinek jeszcze, ale dzisiaj już cisza nocna się zbliża, więc kończymy zaraz. Dawać złoto. Nie, za czerwone jabłko jednak podziękuję. O, kuferek. Ale też mądrzy ci bandyci, nie? Nie mogli całego złota w jednym kufrze trzymać albo przy sobie w kieszeniach. Chodźmy tutaj. O, i mieszek, i kuferek, i ametyst, i trochę miksturek. Nie chce mi się nawet sprawdzać, jakie posprzedaję je pewnie w sklepie u handlarza, a raczej u kupca w Rzecznej Puszczy. I akurat będziemy mieli troszkę złota na dębowe ciało i może jeszcze na wyciszenie. A tymczasem żegnam się z wami. Ja mam na imię Jaszq na YouTubie. Nie ma to jak walnąć się na końcu, nie? Żegnajcie, to był Skyrim, trzymajcie się, peace.